Cześć, witajcie, z tej strony Rafał z kanału Z Dobrym Słowem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnej wymiany Mateusza, na pewno będzie bardzo ciekawie i czekam na zaproszenie, bo mam trochę ciekawych rzeczy, na które bym się chętnie wymienił. Chociaż pewnie Mateusz ma ciekawsze już. Dzięki. Oglądajcie.
Jacek Gadzinowski, twórca bardzo popularnej serii Wjazd na chatę. Jacku, dziękuję Ci, że zgodziłeś się wziąć udział w wymianie.
Dzięki.
Jako że jesteś osobą bardzo zabieganą, bardzo zapracowaną, od razu pozwolę sobie przejść do konkretów. I mianowicie, na wymianę dla Ciebie mam dzisiaj ten oto zestaw książek biznesowych, który dostałem od Patryka z kanału o nazwie Bez Kanału. I pozwól, że przekażę Tobie akurat w takiej formie
O, trochę tego jest.
ten oto zestaw. No i teraz podstawowe pytanie.
Gdzie ja mam to postawić? Muszę tu postawić.
<laughs>
To nie będzie zasłaniał.
Fajnie, poradziliśmy sobie. Jacku, i teraz podstawowe pytanie. Co masz dla mnie w zamian?
To laptop jest używany, tylko bez zasilacza musisz sobie skombinować.
Okej, fajny, fajny. Mogę powiedzieć firmę?
Nie, lepiej nie, bo ja jakby nie robię brandingu.
Okej. Okej, dobra, także
Laptop w miarę dobry, tak powiem, ale używany.
używany, rozumiem. I na ile wyceniasz laptopa?
No, z 1000 to powinno być spokojnie.
Bardzo się cieszę.
Lekko liczę.
Super. Dziękuję, Jacku, za wymianę.
Ma sprawy.
Mam nadzieję, że ten laptop przybliży mnie do swojego mieszkania. I życzę Tobie kolejnych udanych wjazdów na chatę. Dzięki wielkie.
Dobra, dzięki i powodzenia w działaniu, żeby ci się udało.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.
A książki sprzedam. O Boże, nie, bo nie mam ich gdzie schować po prostu.
<laughs> Jeżeli chcecie kupić książki od Jacka, to wiecie, do kogo się zgłosić.
To jest do sprzedania.
<laughs> Dobra, na razie. Cześć.
Na razie, cześć.
Jestem święcie przekonany, że bardzo Wam się podobał ten odcinek, ale żeby dać tego wyraz, oczywiście dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Mateusza i oglądajcie kolejne odcinki.